Witam Państwa bardzo serdecznie. Siarczyste mrozy nie odpuszczają, ale nie przeszkodziło nam to w zdaniu Państwu relacji z najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia. Dziś w naszym programie wrócimy do tematu budowy autostrady A jeden, powiemy także o inwestycjach w gminie Włocławek i o rozgrywkach futsalu w Choceniu. Zaczynamy jednak od Kowala, gdzie czternastego lutego w Walentynki o godzinie dziesiątej w remizie Miejskiej Ochotniczej Straży Pożarnej już po raz kolejny odbędzie się Bal Niepełnosprawnych.
Głównym celem imprezy jest integracja osób o ograniczonej sprawności intelektualnej czy ruchowej. Wśród setki gości zaproszenia otrzymali mieszkańcy miasta i gminy Kowal, a także podopieczni prowadzonego przez powiat, lecz mieszczącego się na terenie Kowala, Domu Pomocy Społecznej oraz Środowiskowego Domu Samopomocy. Pensjonariusze zamierzają zaprezentować na balu przygotowany przez siebie spektakl.
Obecnie jesteśmy w trakcie przygotowania balu dla osób niepełnosprawnych. Bal chcemy przygotować czternastego lutego. Będzie on przygotowany dla osób niepełnosprawnych z terenu miasta i gminy Kowal, bo łączymy ten środowisko, ponieważ grupa osób niepełnosprawnych nie jest aż tak duża, żeby można było zorganizować ten bal dla, wyłącznie dla naszych mieszkańców.
Powołaniem zespołu roboczego, który opracuje projekt finansowanego przez rząd Ogólnopolskiego Programu Odbudowy Dróg Lokalnych zniszczonych podczas budowy autostrad i tras ekspresowych, zakończyło się spotkanie przedstawicieli samorządów gmin i powiatów leżących wzdłuż kujawsko-pomorskiego odcinka autostrady A jeden. Spotkanie to odbyło się w Urzędzie Marszałkowskim, a jego gospodarzami był marszałek Piotr Całbecki i wicemarszałek Dariusz Kurzawa.
Przez teren gminy Lubanie przebiegać będzie dziewięciokilometrowy odcinek autostrady A jeden. Początkowy zachwyt mieszkańców szybko zastąpiła obawa o przyszłość gminnych dróg systematycznie niszczonych przez ciężki sprzęt pracujący przy budowie autostrady. Niebezpiecznie zrobiło się na gminnych drogach, również w sąsiedztwie szkół. Trakty gminne są rozjeżdżone przez ciężarówki wożące materiały na budowę i brudne, bo gdy samochody lub ciężki sprzęt wyjeżdżają z drogi gruntowej na utwardzoną, wwożą błoto. Podczas spotkania zorganizowanego jeszcze w ubiegłym roku przez gminę, mieszkańcy wskazywali, że samochody jadące na budowę spychają inne auta na pobocze. Mówili także o konieczności utworzenia przejścia na trasie Zosień-Janowice dla dzieci idących do szkoły. Temat w Lubaniu wciąż jest aktualny, dlatego wójt Sławomir Piernikowski uczestniczył w spotkaniu zorganizowanym przez marszałka.
Na początku budowy podpisywaliśmy porozumienia z konsorcjum budującym tą autostradę, w których to porozumieniach konsorcjum zobowiązuje się do wyremontowania dróg wskazanych do komunikacji przez samorządy lokalne. Niemniej jednak, obserwując sytuację na budowach i dróg ekspresowych, i dróg autostradowych, obawiamy się, żebyśmy nie zostali bez środków na remonty tych dróg.
Zapadła decyzja o ewentualnym projekcie Narodowego Programu Rewitalizacji Dróg Lokalnych, to jest powiatowych, gminnych i wojewódzkich, zniszczonych w związku z budową, przebudową lub modernizacją autostrad i dróg ekspresowych. Powołany został siedmioosobowy komitet do spraw opracowania e, takiego programu. Z takim programem chcemy się zwrócić do e, rządu naszego kraju, e, do ministra infrastruktury i do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
Dzień Babci i Dziadka zorganizowali uczniowie z gminy Kowal. W świetlicy środowiskowej w Grabkowie odbyła się piękna uroczystość, na którą zostali zaproszeni nie tylko babci i dziadkowie, ale i rodzice uczniów najmłodszych klas miejscowej szkoły podstawowej.
Królowa do kosmetyczki i fryzjera chodziła, bo o urodę swą bardzo dbała, na wagę codziennie stawała.
Rano wstajemy, kiedy słońce wschodzi, z pracy wracamy, kiedy już zachodzi. Siedmiu krasnoludków to my, to my, to my. Rano wstajemy, kiedy słońce wschodzi, z pracy wracamy, kiedy już zachodzi. A gdy skończymy, do domu biegniemy. Siedmiu krasnoludków to my, to my, to my. Pracowitych ludków to my, to my, to my.
Jest to jeden z najpiękniejszych dni w roku, ponieważ pada wiele życzeń i najwspanialszych, jakie mogą być, ponieważ płyną z głębi serc wnucząt. Bardzo się cieszę, że mimo niesprzyjającej pogody tak licznie Państwo do nas przybyli.
Jest nam radośnie, że w tej szkole, szkole środowiskowej, nie zapomniano o babciach i dziadkach. Szkoła ta jest typową szkołą środowiskową i współpracuje z wieloma organizacjami. No i dobrze układa się także współpraca z rodzicami.
Kruszyn, Kruszynek, Nowa Wieś i Dąb Polski to tylko niektóre miejscowości gminy Włocławek, gdzie mieszkańcy mogą już korzystać z dobrodziejstw kanalizacji.
Od kilku lat gmina inwestuje ogromne pieniądze w rozbudowę sieci kanalizacyjnej, realizując tym samym postulaty i wnioski radnych, parlamentarzystów i samych mieszkańców. Obecnie zabiega o pieniądze na dalszą rozbudowę sieci. Okazuje się jednak, że kiedy pojawiła się taka możliwość, wielu mieszkańców pozostaje wiernych szambom i swych domów nie chcą przyłączać do sieci. Dlaczego tak się dzieje?
Mieszkańcy właśnie boją, obawiają się kosztów. Jest to niczym nieuzasadnione, dlatego że metr sześcienny ścieków, jak, za który muszą zapłacić odprowadzając do kanalizacji, kosztuje sześć złotych. Natomiast wywiezienie metra sześciennego wozem asenizacyjnym kosztuje ponad dwadzieścia cztery złote, tak około. Więc no to jest nieuzasadnione, ale ludzie y, pompują ze swoich szamb do kanalizacji i no przez to dzięki temu mają oszczędności, ale jest to nielegalne i gmina tutaj y, stara się wyłapać takich mieszkańców i ich odpowiednio y, ukarać.
Mieszkańcy Chodcza od lat zastanawiają się, jaki los czeka budynki po byłym klubie i bibliotece przy ulicy Ogrodowej. Niektórzy postulują, aby utworzyć tam siedzibę Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Władzom gminy ten pomysł się podoba, ale szukają oni pieniędzy na remont poza budżetem.
Na razie obiekt stopniowo niszczeje. Stan pogarsza się z roku na rok. Sytuacji nie poprawia fakt, że to miejsce upodobali sobie wandale. Nie tylko ukradli wszystko, co miało jakąkolwiek wartość, ale również zniszczyli wszystko, co znajdowało się w zasięgu ich wzroku. Na szczęście jest szansa, że obiekty odzyskają dawny blask. Gmina złożyła wniosek o dofinansowanie remontu w ramach tak zwanych zielonych projektów Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Wniosek ten przeszedł ocenę formalną i merytoryczną. Według informacji, jakie posiadamy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, aktualnie jest sporządzana lista rankingowa przyznanych projektów.
Oferta jest o tyle korzystna, że na remont ze swojego budżetu Chodecz musiałby wyasygnować jedynie dziesięć procent. Jerzy Bontal wyjaśnił, że wartość projektu musiała przekroczyć dwa miliony złotych, bo takie były wymogi konkursu, dlatego oprócz modernizacji budynków przy ulicy Ogrodowej w ramach zadania zaplanowano również termomodernizację budynku w Woli Adamowej, w którym ma zostać utworzona świetlica wiejska.
Remont ma objąć między innymi wymianę dachów, ocieplenie ścian, wymianę stolarki okiennej i instalacji C O, wymianę instalacji wodociągowej, wykonanie przyłączy wodno-kanalizacyjnych oraz wymianę oświetlenia.
Zespół Szkół w Kłobi to placówka, do której uczęszczają dzieci nie tylko z terenu gminy Lubraniec, ale także z sąsiedniej gminy Boniewo.
Dziś mała wiejska szkoła, żeby się utrzymać, musi przyciągnąć w swoje mury jak najwięcej uczniów. Wiedzą o tym doskonale władze gminy Lubraniec oraz dyrekcja zespołu szkół w Kłobi, dlatego inwestują w placówkę, by stała się ona bardziej atrakcyjna. Miesiąc temu, gdy sprzyjały ku temu warunki pogodowe, rozpoczęto termomodernizację budynku szkoły w Kłobi. Pracę ze względu na mrozy trzeba było jednak przerwać. Jak informuje dyrektor placówki Krzysztof Górniewicz, zostaną one wznowione, gdy tylko pogoda na to pozwoli.
Właśnie rozpoczęła się modernizacja budynku szkoły, zespołu szkół w Kłobi. Chwilowo, chwilowo została przerwana ze względu na warunki atmosferyczne, ale wiosną ponownie rozpoczniemy i pod koniec wiosny będzie całkowicie zakończona, no i będziemy mieli całkiem inny estetyczny wygląd budynku.
Termomodernizacja budynku jest częścią większego projektu. Koszt inwestycji obejmującej docieplenie szkół w Kłobi i Zgłowiączce wynosi milion trzysta tysięcy złotych. Władze Lubrańca pozyskały na ten cel dotację unijną. Po dociepleniu ścian styropianem budynek pokryje kolorowy tynk, więc szkoła zyska na wyglądzie. Ponadto przewidziano ocieplenie strychu i wymianę grzejników. Do szkoły w Kłobi uczęszcza stu pięćdziesięciu czterech uczniów. czterdzieści procent stanowią mieszkańcy gminy Boniewo. Uczniowie dowożeni są autobusami.
W Choceniu trwają rozgrywki w ramach Ligi Futsalu. Na parkiecie hali sportowej zacięte walki o mistrzostwo toczą się w każdy weekend.
Choceńska Liga Futsalu wchodzi w decydującą fazę rozgrywek. Do końca pojedynków zostało pięć kolejek. Tegoroczna edycja jest bardzo wysoko oceniana przez uczestników pod kątem organizacyjnym. Wysoki i wyrównany jest też poziom zespołów. Na miejsce na pudle ma szansę w tej chwili aż jedenaście drużyn, między którymi są minimalne różnice punktowe. Prowadzi jednak dość zdecydowanie Kowalski Kombut.
Zremisowaliśmy dzisiaj z drużyną samych zawodników zrzeszonych, która jest poza kolejnością tego turnieju, drużyna Unii Choceń, która już trzem czy czterem dobrym drużynom zabrała punkty. Wynik po mojemu sprawiedliwy zero do zera i mamy siedem punktów przewagi nad drużyną Boniewa. No i mamy troszeczkę łatwiejsze mecze niż drużyna Boniewa, ale jeszcze nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu, bo jeszcze do końca pięć kolejek, a my mamy jeszcze trzy ciężkie mecze.
Finał ligi przewidywany jest na koniec lutego, a już w marcu emocje związane z Superpucharem. Będziemy tam z kamerą. W dziale wideo można zaś obejrzeć pasjonujący pojedynek zespołów ze szczytu. Kombut kontra Unia Choceń. Mimo bezbramkowego remisu emocji nie brakowało.
Dom Dziecka w Lubieniu Kujawskim to jedna z kilku placówek w Polsce biorąca udział w akcji Pokoloruj Świat prowadzonej przez Fundację Europejskie Centrum Wspierania Inicjatyw Społecznych imienia profesora Kazimierza Twardowskiego. Jej honorowymi patronatami są między innymi prezydenci Gdańska, Sopotu, Gdyni i Wrocławia, zaś w jej działania włączają się najznamienitsi przedstawiciele świata biznesu i nauki.
Troska o dziecko jest podstawowym sprawdzianem stosunku człowieka do człowieka. Dlatego pierwszą inicjatywą fundacji jest akcja Pokoloruj Świat, skierowana właśnie do tych najmłodszych i bezbronnych, do dzieci, które nie miały szczęścia żyć w świecie tolerancji i równości. Z winy dorosłych trzydziestu podopiecznych placówki w Lubieniu Kujawskim nie wychowuje się we własnych domach. Fundacja czyni starania, aby dzięki wysiłkom wolontariuszy, dzięki drobnym upominkom i wspólnym zabawom, ich pobyt w domu dziecka był jeszcze bardziej przyjazny.
To ja chciałam Wam podziękować. Chyba wszystko, co było powiedziane, zostało powiedziane, to, to ja chciałam Wam też przekazać. Było nam niezwie- niezwykle miło tutaj gościć. Jesteśmy dzisiaj w Domu Dziecka w Lubieniu Kujawskim. Byliśmy tutaj już w listopadzie. Fundacja Europejskie Centrum Wspierania Inicjatyw Społecznych przeprowadzała z dziećmi i młodzieżą warsztaty artystyczne. Dzisiaj z okazji świąt przywieźliśmy dzieciakom skromne paczki. Niestety nie ma z nami naszego głównego koordynatora, jakim jest Mariusz Dybizbański, który został niedawno wolontariuszem roku. No, jest nam bardzo przykro z tego powodu, ale mamy nadzieję, że następnym razem uda nam się również z nim spotkać.
W dzisiejszym programie to już wszystko. Mam nadzieję, że za tydzień spotkamy się już w choć trochę cieplejszej atmosferze. Do zobaczenia.